Cześć wszystkim, z tej strony Ombre, a to jest pierwszy odcinek z serii Pobuduj z Lordami. W tym odcinku pokażę wam, jak zbudowaliśmy oto takie drzewo na top dziesięć u Minecraftblowa. Serdecznie zapraszam. W tym odcinku pokażę wam, jak stworzyć od podstaw drzewo, korzystając z pluginu World Edit i Voxel Sniper. Na początku musimy sobie przygotować narzędzia, którymi będziemy tworzyć to drzewo. Wezmę kompas po to, aby szybko poruszać się po drzewie i po mapce. Na łopacie dam brusza kulkowego. Na diamentowej będzie duży brusz, na złotej będzie mniejszy brusz. Użyjemy Voxel Snipera, a Voxel Sniper potrzebuje strzałę i proszek. Dobrze, teraz przejdziemy do dawania brusza na daną łopatę. Na pierwszej łopacie damy brusza, skrót od brusza to jest B R, brusza kulkowego, czyli sferę. I teraz tak, I D, z czego będziemy budować to drzewo. I D drewna to ogólnie siedemnaście, ale jeśli chcemy użyć drewna na przykład ciemnego do budowania tego drewna, to musimy dać siedemnaście dwukropek jeden. Jeśli chcemy białe drewno, dwukropek dwanaście, dwa, a jeśli chcemy dżunglowe, dwukropek trzy. Zwykłe drewno to jest dwukropek zero, albo po prostu siedemnaście. Ale jest jeszcze jedno drewno, które z każdej strony ma korę, a I D tego, takiego drewna to jest siedemnaście dwukropek dwanaście. Teraz mus-, musimy ustawić wielkość, e, naszej kulki. Ja ustawię dziesiątkę na diamentowej łopacie, a na złotej ustawię sobie powiedzmy czwórkę. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak wygląda drewno, z której, które ma z każdej strony korę. Dla porównania weźmiemy sobie zwykłe drewno. Takie drewno wydaje się dużo lepsze. Teraz musimy ustawić sobie na, na strzale z Voxel Snipera brush. Brush, y, kulkowy, czyli B, B, B. Teraz wielkość tego brusza B, piątka. Dobrze. Zacznijmy od podstawy na naszego drzewa. Zrobię drzewo, które na samym dole będzie miało wielką szerokość i stopniowo będzie coraz węższe.
W World Edicie możecie mieć zablokowane stawianie większych kulek niż piątek na bruszu. Trzeba, żeby to zmienić, trzeba wejść w config World Edita i zmienić brusza. My mamy na serwerze chyba pięćdziesiąt, to naprawdę starcza. Lepiej nie za dużo, bo czasami może serwer wywalić lub <laughs> cokolwiek innego. Zdarzało się tak, że stawiałem kulkę pięćdziesiątkę na przykład, potem wywalało serwer cały, resetował się World Edit i kulka pięćdziesiątka została i nie mogę zundować. Jak źle postawimy kulkę, wystarczy wpisać slash slash undo i znika kuleczka. Dobrze. Teraz przyspieszę wam, żeby was nie zanudzać i zobaczycie, jak to wyjdzie. Dobrze. Zrobiliśmy już główny pień. Ale jak widzimy, wszędzie są kulki, zaokrąglenia. Chcemy to zmienić. W tym przypadku użyjemy teraz Voxel Snipera komendy B, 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 którą wcześniej już ustawiliśmy. Jak widzimy, drewno w niektórych momentach zmienia się w zwykłe. Dzieje się tak, ponieważ Voxel Sniper nie czyta takiego drewna jak siedemnaście kropka siedemnaście, ale to zmienimy pod sam koniec. Możemy dowolnie zmieniać wielkość naszego pędzla. Wystarczy pisać slash b i rozmiar. Wcześniej była piątka, teraz użyję dziesiątki. Jak zauważyliśmy, małe kulki znikają wręcz. Dopasowują się do reszty drewna.
Dobrze. Jeśli widzimy, że już w miarę ogarnęliśmy główny pień, ale na dole jest on za gruby w niektórych momentach, musimy zresetować naszą strzałę, używając komendy slash d, a następnie wprowadzić nowego brusza, który nam trochę odchudzi nasze drzewo. A ta komenda brzmi B, E, fill. Teraz wielkość pędzla damy mały, na przykład czwórkę, i prochem strzelniczym odchudzamy nasze drzewo trochę w niektórych momentach. Dobrze, już to zrobiliśmy. Widzimy, że nasze drzewo już tak ładnie nie wygląda jak poprzednio. Widzimy pojedyncze klocki gdzieniegdzie. Także znowu resetujemy nasz pędzel i znowu wpisujemy komendę B, B, B. Brusza, wielkość brusza zmieniamy znowu na piątkę i łagodzimy te wszystkie nierówności. Tak oto główny pień prezentuje się już po skończeniu. Teraz zajmiemy się gałęziami i łodygami. Zrobimy tylko jeden poziom, ponieważ robieniu więcej poziomów tych y, łodyg jest i gałęzi zajmie sporo czasu. Ja wam tylko pokażę, jak to zrobić. Wy potem możecie sobie eksperymentować, tworzyć większe drzewa, bardziej rozmaicone. Dobrze. Gałęzie tworzymy małym bruszem kulkowym. Ja używam do tego czwórki. I nie musicie się tutaj bać, że one są za bardzo zaokrąglone, widać wszędzie kulki. Zaraz to zmienimy. Tak samo tutaj widać jedną dużą kulkę, ale to zaraz będzie wszystko zmienione.
Tak oto wyglądają gałęzie. Teraz musimy je lekko zaokrąglić, by wyglądały bardziej naturalnie. Także znowu resetujemy nasz pędzel. Komenda B, B, B. I wielkość tym razem trochę mniejsza, czyli, ups, czyli czwórka. I jedziemy po naszych gałęziach. Po tej operacji gałęzie będą wyglądać dużo bardziej naturalnie i lekko je odchudzimy. Używając większego brusza, większego rozmiaru brusza, możemy bardziej odchudzić daną gałąź, czy nawet sam pień. Dobrze, gdy już skończyliśmy i nasze gałęzie wyglądają bardziej naturalnie, możemy przejść do zmiany klocków, które powstały przy zaokrąglaniu. Czyli do zmiany zwykłego drewna na te nasze, gdzie wszędzie jest kora. W tym przypadku użyjemy World Edita. Musimy całe drzewo nasze zaznaczyć, począwszy od początku naszego drzewa, od samego dołu po samą górę.
Dobrze, aby to zrobić, wpisujemy komendę replace. Teraz musimy wpisać, jaki blok chcemy zmienić na jaki. Czyli nasze zwykłe drewno, czyli siedemnaście dwukropek zero, na nasze specjalne drewno siedemnaście dwukropek dwanaście. dwa tysiące klocków zostało zmienionych. Możemy zaobserwować, jak się zmieniają. Dobrze. Teraz zaczniemy tworzyć koronę naszego drzewa. Jeśli na serwerze nie macie World Guarda i nie postawicie flagi, która zapobiega znikaniu liści, nie radzę wam tworzyć drzewa z liści, ponieważ liście zaczną znikać. Dlatego ja użyję do tworzenia korony drzewa pajęczyn, które moim zdaniem bardzo dobrze wyglądają w nocy. I takie drzewo z pajęczyn bardzo dobrze wygląda. Dobrze. Teraz tak, musimy zresetować nasz pędzel na strzale. Głośnik D. I teraz tak. Specjalna komenda, która tworzy nam kulki procentowe z powietrza i z pajęczyn, które replace'ują, inaczej zamieniają dany blok na inny. Zobaczcie w praniu. Ta komenda brzmi tak. B, S, B, G, M, M. I teraz ile procent? Ja dam czterdzieści. O, przepraszam. M, G, G, czterdzieści. O, coś nie działa? Tak, dobrze. Komenda ta brzmi B, S, B, M, M, G i cztery tysiące. cztery tysiące dlatego, że cztery, jakbyśmy wpisali samą czwórkę po G, to jest to cztery setne procenta. To bardzo mało, ale my chcemy czterdzieści procent, czyli cztery tysiące. Dobrze. I teraz musimy ustawić Z czego będzie ta kulka? Czyli z pajęczyn. I D pajęczyn to trzydzieści. I teraz musimy ustalić, co będziemy zamieniać, bo nie chcemy zamieniać wszystkiego z drewnem, tylko samo powietrze. Drewno chcemy zostawić, nie, nienaruszone. Do tego k-, przyda się nam komenda V R i teraz I D powietrza, czyli zero. Teraz wielkość, y, tej kulki, na przykład piątka. Zobaczmy, jak to wyszło. Jak widzimy, ta kulka pominęła drewno, a tylko zamieniła powietrze na pajęczyny. Teraz musimy całą naszą koronę wypełnić pajęczynami.
Tak wygląda nasze drzewo po skończonej koronie z pajęczyn. Jak widzimy, w nocy nie prezentuje się zbyt pięknie, ale gdy dodamy do niego trochę światła w postaci glowstone'a, od razu będzie lepiej. Pokażę wam, jak to zrobić szybko i prosto. Resetujemy nasz pędzel z Voxel Snipera i wpisujemy po prostu V osiemdziesiąt dziewięć. A osiemdziesiąt dziewięć to jest I D glowstone'a. I wystarczy, że będziemy latać w pajęczynach i klikać prawym przyciskiem myszy. Wtedy będą wstawiać się glowstone'y. A jeśli chcemy zrobić to szybko, z większej odległości po prostu strzelamy jednym glowstone'em i oświetlamy całe drzewo. Polecam latać pomiędzy pajęczynami, bo wtedy nie widać glowstone'a. Możemy zrobić przykład. Tutaj postawiłem glowstone'a na drzewie, a teraz w drzewie, w koronie drzew. Jak widzimy, glowstone'a w koronie drzewa prawie nie widać. I moim zdaniem lepiej to wygląda. Także gdy oświetlimy już całą koronę, wszystkie ciemne miejsca, możemy zająć się głównym pniem drzewa. Mamy do wyboru albo oświetlić glowstone'em, po prostu strzelając tam, gdzie jest ciemno i stawiając glowstone'a, czy zrobimy pasek, który będzie okrążał całe drewno spiralą do samej góry. Ja dziś pokażę wam, jak zrobić spiralne, spiralnego glowstone'a na naszym pniu. Dobrze. Aby zrobić taką spiralkę, musimy tak zresetować nasz pędzel, znowu wpisać komendę B, S B, G, M, M i teraz chwileczkę. Dobrze. B, S, B, G, M, M. Teraz musimy dać maksymalną ilość procentową, czyli jest to dziewięć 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 dziewięć.
Teraz I D glowstone'a osiemdziesiąt dziewięć i teraz materiał, jaki będziemy zas-, zastępować, czyli V R siedemnaście, czyli nasze drewno. Wielkość naszego pędzla ustawię na dwójkę. Zaczynamy od samego dołu. O, coś się zresetowało. Zaraz sprawdzimy. Wszystko wydaje się ok. Jeszcze raz. B, S B, M M, G dziewięć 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 dziewięć. Dobrze, teraz V osiemdziesiąt dziewięć glowstone i V R siedemnaście. O, już działa. Coś się popieprzyło. Następujemy nasze drewno glowstone'em. Jest to dość gruby pasek, ponieważ gru-, mamy grube drzewo i wielkie. Możemy zawsze zmienić wielkość. B jeden na przykład. I to wygląda w miarę tak. Cienki pasek i trzeba długo na nim pracować, żeby naprawdę ładnie wyglądał. Ale nie mam czasu, dlatego dajemy wielkość dwójkę i lecimy. Możecie także dodać parę elementów do tego drewna. Całego drzewa właściwie. Ścieżka do niego, nawet możecie wdrążyć środek i zrobić z takiego wielkiego drzewa spawn lub spiralne schody na samą górę i na samej górze zrobić spawn. Naprawdę jest mnóstwo rzeczy, które można zrobić z takim wielkim drzewem. Możecie dawać też lampy na tym drze-, wiszącym, znaczy, <laughs> wiszące lampy na tym drzewie. Dobrze. Tak oto wygląda nasza spirala. Myślę, że to bardzo ciekawy pomysł. Także w parę minut zrobiliśmy duże drzewo. Oczywiście można byłoby nad nim więcej popracować, byłby bardziej dopracowany i ładnie wyglądał. Ale to już zostawiam wam. Ja wam tylko pokazałem, jak tworzymy takie oto drzewo. Ja zapraszam was na naszego Facebooka, który link będziecie mieć w opisie, na Planet Minecraft oraz do lajkowania, subskrybowania i do komentowania tego to filmiku. Jeśli macie jakieś uwagi, co zmienić, albo co wam mogę pokazać, jak budujemy, to zapraszam do pisania w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!